Witam na kanale Auto i Oscyloskop.
Postanowiłem jeszcze poruszyć temat separacji masy w oscyloskopach w formie takiej, czy on ma wpływ na proces diagnostyczny pojazdu. I moja odpowiedź brzmi tak. Sam sobie z tego mocno nie zdawałem sprawy, dopóki nie zacząłem się bawić tym oscyloskopem serii cztery tysiące. Ja sobie to radziłem w różne sposoby, miałem, budowałem sobie różnego rodzaju filtry, które mi pomagały w tym, ale jednak zawsze gdzieś tam coś wypadało, coś wychodziło, co zaburzało mi ten sygnał na przebiegu. Już tłumaczę, o co chodzi. W samochodzie mamy masę, która jest połączona z naszą klemą minusową w pojeździe, w akumulatorze, prawda? I wszystkie cewki, wtryskiwacze, elektromagnesy, te, te rzeczy, które klikają, załączają się, gdzie zachodzi indukcja, powodują bardzo dużo zakłóceń impulsowych, które my widzimy podczas diagnostyki na przebiegu. I jest jeszcze druga masa. Wszystkie czujniki, które są połączone z komputerem sterującym naszym silnikiem, one są połączone masą bezpośrednio z E C U. Więc można rzucić taką tezę, że mamy w pojeździe dwie masy. Pierwsza masa to jest ta, która jest połączona z naszym akumulatorem i druga masa to jest ta, która jest połączona z wszystkimi czujnikami, które są połączone z sterownikiem silnika. O co biega? Jeżeli ja w tej chwili widzicie na ekranie przebieg z, z czujnika M A P, jest to takie specyficzne badanie, które ja bardzo lubię. One mi daje informację, jak zamykają się i otwierają poszczególne zawory od strony kolektora ssącego i czy tam nie ma przykładowo zakłóceń tego typu, że mam uszkodzoną uszczelkę pod głowicą, czy nie ma gdzieś mniejszego podciśnienia. No trudno znaleźć takie informacje na polskich kanałach. Mnie się to badanie bardzo spodobało, ja je używam, bawię się nim, ale ono ma jedną wadę. Widzicie w tej chwili na tym przebiegu jeden taki duży pik. Ten pik, ten duży, on wychodzi właśnie z zakłóceń masy pojazdu. Dlaczego ja w tej chwili używam masy pojazdu do tego badania? Ponieważ dla punktu odniesienia, żebym wiedział, który cylinder jest w którym miejscu na tym przebiegu, muszę jako punkt odniesienia użyć zapłonu z cylindra. I sonda do badania przewodów wysokiego napięcia musi być uziemiona z masą pojazdu, bo gdyby tam gdzieś jakaś iskra mi przeskoczyła i idzie to wtedy bezpośrednio z sondy do masy pojazdu, a nie na oscyloskop i na komputer. Przynajmniej takie mam, taką mam nadzieję, jest to takie moje zabezpieczenie. A teraz Wam pokażę to samo badanie wykonane oscyloskopem serii cztery tysiące. Używam trzech kanałów. Jeden kanał to jest kanał połączony z map sensorem i z masą map sensora. Drugi kanał to jest sygnał z map sensora i mam połączony z masą akumulatora. I trzeci kanał to jest sonda z przewodu wysokiego napięcia i jest masa, masa połączona z masą pojazdu. Zobaczcie, między tym jednym a drugim, tym pierwszym a drugim kanałem jest widoczna różnica, jest mniej zakłóceń. Jest mniej zakłóceń. Bardzo często chcemy zrobić jakąś diagnozę i jeżeli używamy tańszego oscyloskopu, który ma wspólną masę, zmuszeni jesteśmy, aby skorzystać z masy pojazdu. Chcę mieć y, jako punkt odniesienia zapłon, no to nie mogę się połączyć już drugą, drugim przewodem z masą y, naszego E C U, bo mogę wprowadzić zakłócenia. Dlaczego? Ponieważ nasz sterownik silnika ma dobrze separowany, dobrze odizolowaną tam masę, tam jest dobra filtracja, aby te zakłócenia, które idą od tych wszystkich cewek, przekaźników, jakichś elektromagnesów czy wtryskiwaczy, nie wpływały na odbierane sygnały z naszych czujników podłączonych do naszego silnika i połączonych z E C U. I tu jest problem.
Nie zdawałem sobie sprawy, bo nie korzystałem z takiego oscyloskopu. Zakochałem się w tym oscyloskopie, przyznam szczerze, jak mogę tak w cudzysłowie powiedzieć. No jest bardzo duża różnica, dwanaście bitów na dzień dzisiejszy, co mogę powiedzieć, i przede wszystkim ta separacja masy. Ja mogę podłączać się do czujników, które są połączone z naszym sterownikiem silnika bez obawy jakie, o jakiekolwiek zakłócenia, jeżeli użyję tyle kanałów, ile chcę i użyję tyle mas, ile chcę, one są od siebie wszystkie separowane. Mogę mm, robić pomiary czujników z E C U i tu mieć masę z E C U i mogę w tym samym czasie mieć podłączone kanały do jakiegokolwiek innego komponentu, który jest połączony z masą pojazdu i nie mam tych zakłóceń. To jest taki krótki materiał dla tych wszystkich, którzy chcą się rozwijać, którzy zastanawiają się, bo rozwijają swoją firmę nad kupnem nowego sprzętu, ponieważ ten, który mamy, y, nauczyliśmy się na nim, chcemy się rozwijać. To jest odpowiedź, czy kupić oscyloskop. Ja nie mówię, że macie kupić pikoskopę, ale mówię, czy kupić oscyloskop z separacją masy, który jest droższy, czy pakować się znowu w ten oscyloskop z tą masą, która jest nieseparowana. Co zyskujemy? Zyskujemy przebiegi, zyskujemy diagnozę pozbawioną zakłóceń z masy pojazdu przy oscyloskopach, które mają separację kanałową na masie pomiarowej. Na masie pomiarowej. Nie zdawałem sobie sam z tego sprawy, jaki jest wpływ tej separacji na wykonywaną diagnostykę.
Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Wasza łapka w górę będzie dla mnie sygnałem. Te wiadomości, które staram się Wam przekazać, powiększają Waszą wiedzę w diagnostyce oscyloskopowej, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam na następne materiały.